Cześć, tu Spajda, HPAirsoft. Witam Was na strzelnicy SGR ekipy z Jaworzna. Dzisiaj mamy do zaprezentowania coś bardzo, bardzo, bardzo ciekawego. Chłopaki z Blackwater, Warszawa, pozdrawiam. Zlecili mi budowę bardzo mocnego potwora, bardzo ciężkiego potwora. Czy się udało? Zobaczymy. Zapraszam na prezentację.
Yeah, darling, gonna make it happen. Take the world in a love embrace. Fire all your guns at once and explode into space. Like smoke and lightning, heavy metal thunder, wrestling with the wind, and the feeling that I'm under. Yeah, darling, gonna make it happen. Take the world in a love embrace. Fire all your guns at once and explode into space. Like a true nature child, we were born, born to be wild. We have climbed so high, we never wanna die.
Więc tak, jest to Browning MK2, oryginalny, amerykański, ściągnięty bezpośrednio z czołgu, kaliber 50. Oczywiście jest zadekowany, pozbawiony cech bojowych, żeby nie było, więc to jest wersja deko. Natomiast my zdołaliśmy tam wsadzić naszą lufę airsoftową. Trochę naboi jeszcze zostało. W środku jest silnik Polar Star Fusion Engine z customowym łożem zrobionym przez HPAirsoft dzięki współpracy 3D Staff. Także jest zaprojektowane, wydrukowane, wszystko tutaj jest, pakiet elektroniki jest, wszystko działa. Dzisiaj jeszcze będzie, chłopaki mają jeszcze moduł podpięcia, żeby zintegrować go ze spustem oryginalnym, także mają też chłopaki oryginalny box, który będzie doczepiany. My niestety musimy się posiłkować jakimś takim badziewiem z M249 połączonym rurką. Zasilanie będzie stałe, ponieważ to maleństwo będzie jeździć na Bajim, więc zamontujemy chłopakom butlę matkę z reduktorem przemysłowym o bardzo dużej wydajności, który będzie mógł pociągnąć szybkostrzelność, jaką ustawimy chłopakom. No i ten cały zestaw jedzie dzisiaj do Warszawy, żeby zamontować go dzisiaj bądź jutro na Bajim u Blackwatersów. No myślę, że na Manguście W Łodzi będzie dosyć, dosyć fajnie i będziecie mogli z tego postrzelać. Także zapraszam. A jak to strzela? Już za chwilę. Kuleczki właśnie włączyliśmy, żeby ten nasz box mógł działać. Podkręcimy ciśnienie trochę. No i o, coś magazynek nie wyrabia. Musimy rofa zmniejszyć. Rof ustawiony. Teraz postaramy się ustawić hopa. W górę. No i coś ten magazynek nie wyrabia. Ale chłopaki już zrobili customowy, z customowym silnikiem, z customowym. Wszystko jest customowe. Tutaj wszystko jest customowe. Będzie robić robotę. O, 30 metrów są te beczki. Jedna, druga, trzecia. O, jak przyjemnie się z tego będzie strzelać. Dzisiaj wymontowaliśmy lufę podwójną. Jedziemy na 800. I FPS-y delikatnie nam wzrosły do 630. 630, 620.
633 FPS-y. Po 40 centymetrach jakie są w lufie, bo lufa kończy się jest stąd, praktycznie dotąd i odtąd zaczyna się przyspieszanie kulki. Także na samym końcu lufy jest 630 FPS-ów, gdyby ktoś chciał klonować na 0,2. I sprawdzimy, o ile nam magazynek pozwoli szybkostrzelność. Magazynek pozwoli nam tylko zmierzyć 9 kulek na sekundę, ale myślę, że to jest, chłopaki jak podepną swój magazynek, ten magazynek będzie zamilcz wreszcie. Ten magazynek będzie dużo, dużo bardziej sprawny, dużo będzie kulek podawał. Także spodziewam się około 20, może 25 kulek na sekundę. Moc jest szatańska, 630, także pakujemy ciężkie kulki, 30 spokojnie na 80 metrów do tego pojazdu odradzałbym podchodzić. Trzymajcie się, do zobaczenia.